Mówi dr Todd Callender. Podobnie jak w przypadku COVID-19 istnieją leki, o których dr Chambers może mówić, że są środkami terapeutycznymi, to znaczy leczą skutecznie. Oczywiście CDC w swoim oświadczeniu zrezygnowało z tych środków, stwierdzając, że jedynym sposobem na wyleczenie wirusa Marburga jest szczepionka. Czytam, proszę Państwa, dalej, bo to może być perspektywa tego wszystkiego, na co nas przygotowywują. Bądź strasząc wojną, bądź, prawda, strasząc przymusową ewakuacją. Cytuję Todda Callendera. Mam też jednego sygnalistę w FEMA, który powiedział, że plan polega na tym, żeby wszystkich nastraszyć i zmusić do udania się do ośrodków kwarantanny, bo nie sądzą, że sami dadzą radę wszystkich zabrać. Drzwi będą otwarte i oczywiście w środku otrzymasz obowiązkowy zastrzyk, bo zgłosiłeś się dobrowolnie. I proszę Państwa, co tutaj jest stawką i dlaczego apokalipsa zombie? Bo jeżeli faktycznie doszłoby do zarażenia jakiejś większej grupy ludzi tą gorączką krwotoczną, to podstawowym objawem, takim najbardziej widowiskowym, jest krwawienie z oczu, z wszystkich otworów. W związku z tym skojarzenia byłyby bardzo oczywiste. No i prawda, ci ludzie mogliby padać martwi. No wtedy powstanie nieopisana panika i faktycznie tak jak to jest tutaj opisane, wszyscy zwrócą się w kierunku do służb sanitarnych, wszyscy zwrócą się do państwa, żeby ich ratowało i wtedy będzie bardzo łatwo nas pozamykać i wtedy będzie bardzo łatwo nas zaszczepić tą nową generacją szczepionek mRNA, o których mówił doktor Sabatier. I cóż, musimy powstrzymywać tego typu scenariusze, działając wyprzedzająco i przede wszystkim rozpowszechniać tego typu informacje. Oczywiście nikogo nie strasząc, ale musimy być świadomi tej rzeczywistości. Ja postaram się Państwu przedstawić znowu fakty naukowe, które mogą świadczyć za tym, że tego typu przypadki, oczywiście to będą przypadki raczej odosobnione, mogą się pojawić w naszym otoczeniu. Jakim cudem, w jaki sposób wywołane czy stymulowane, zobaczycie Państwo, że to jest naprawdę no, rzeczywistość budząca grozę.